Elżbieto, nie wyjaśnimy jedną sprawę. To nie są ludzie, którzy chcą go bronić, tylko to są ludzie, którzy chcą go wykorzystać, którzy go okradali. Pan Paweł Kołodziej do dzisiaj posługuje się testamentem, gdzie twierdzi, że dom Krzysztofa Kononowicza należy do niego i dlatego chce go zamknąć w domu pomocy społecznej czy w szpitalu.
Brawo! Brawo!
To są ludzie, którzy szkodzą Krzysztofowi.
A panie Pawle, mam pytanie, gdzie te moje pieniądze od ciebie? Gdzie? Dupie?
Ja nie nagrywam dla pieniędzy, nagrywam.
W dzień rozprawy tego człowieka, tych, ta dwójka ludzi uknęła taki spisek, że pan Paweł przyjechał do Krzysztofa, napoił go słodkim napojem, sam jest chory na cukrzycę, więc doskonale zdawał sobie sprawę, że po wypiciu litra słodkiego napoju poziom cukru, ten co wyszedł dokładnie, poziom cukru skacze o plus trzysta jednostek.
Ale kto to tak zrobił? Ten, co wyszedł?
Poi go słodkim napojem, wiezie go
Ech.
I pan uważa, że to, to jest to jest prawda.
do szpitala. Prawdą jest to, że Paweł Kołodziej chce wsadzić do szpitala pana Krzysztofa Kononowicza, ten, który opuścił, bo nie
Ten pan, który opuścił nas,
Który pan Kononowicz
wytrzymał siły naszych argumentów. Te materiały są zmanipulowane, zaraz do tego dojdę.
Chce się zabić, to jest zmanipulowane.
Chciał wsadzić go do szpitala po to, żeby przejąć jego dom we współpracy z tym panem. Dokładnie. To jest zwykły bandzior i on nie powinien występować w tym programie.
Ciszej!
On powinien siedzieć w więzieniu albo być zamknięty w zakładzie, zamkniętym bądź niebezpiecznym w otoczeniu.
Zgadza się, Rafale. To jest nienormalny człowiek jest.
Dokładnie. Patostreamer to jest ten człowiek, który siedzi po tamtej stronie.
Nie, ty jesteś skazywany za pomówienia człowiekiem.
Jesteś, dokładnie, jesteś chorym psychicznie patostreamerem, moim zdaniem.
Jesteś... Nie.
Nie, panie pośle, my pomagamy, a ten człowiek na swoim patokanale, są ludzie, którzy mu pomagają, a państwo mówią o wielu rzeczach, ale nie pomogliście i nie pomożecie. Kanał nazywa się Olgierdano od imienia, imienia zmarłego ojca.
Zawsze miałem granice. Proszę pani, kultura, dom, dom, wychowanie mnie nauczyło, że pewnych granic
A kto?
Zasady, wartości.
nie można nosa wsadzać tam, gdzie jest prywatność, nawet Kononowicza. A co oni z tego zrobili? Nawet program pani o tym jest. Niech pani pokaże te scenki.
Ale, ale, ale wolność.
Tam są sceny, ja nawet nie chcę powtórzyć, co pokazywano.
Przepraszam.
Widzieliśmy pomoc. Widzieliśmy pomoc. Czy to była pomoc?
Co?
Jak im pomagam, zmieńcie, poprawię, czyszczę, wyremontuję, ale nie, że ja nagram i pokażę światu, jak oni nisko upadli.
Dokładnie. Dokładnie. Kto wyremontował dom Krzysztofa?
To o co chodzi?
Ale to
Przepraszam bardzo.
Kononowicz zarabia więcej niż tysiąc trzysta złotych
Przepraszam bardzo.
Dziękuję, zakończyłam
Proszę pana, pan musi...
Przepraszam bardzo. Ten pan nasłał na mnie policję, M O P, M O P, M O P.
Nie. Pomawiał, że molestuje matkę swoją.
Ten, ten.
Boże, kiedy to było? To człowieku.
Jest nagranie tak samo patostreamerze.
To jest nagranie.
Zobacz, ja pokazałem dowody.
Pokażę, kto pomaga, kto Krzysztofowi wyremontował dom, a kto opowiada, że Krzysztof molestował seksualnie swoją matkę.
Bardzo, bardzo mądrze. Przeczyta, prze, po, powiedział, Kosztem godności, panie Rafale,
Ten człowiek.
Ten człowiek.
kosztem godności.
Kłamca i oszust.
Mogę skończyć? Niech dziecko wieprzowinu naszą rozmowę, który komu pomaga.
Opowiadając ludziom, że kłamstwa, że molestował seksualnie swoją matkę, szczujesz ludzi na
Ale,
Przestań.
tego, na tego człowieka.
ale tam pan już to mówił, proszę pana.
Ty szczujesz ludzi. Ty jesteś stalkerem.
Nie wiesz, co to znaczy nawet.
Pani...
Nie, wolno jak tak jest.
Stalker to jest ktoś, kto szczuje ludzi
Ten jest.
Nie.
Ten jest.
kłamstwami.
Czy ktoś panem steruje, czy żyje pan tak, jak pan chce żyć?
No a jak inaczej powie?
Teraz tak.
Ten wolno żyć jak żyje.
No jak?
Ale pani redaktor...
Brawo!
Dobrze.
Dziękujemy już panie Krzysztofie, za... Przepraszam, panie Krzysztofie.
Czy Państwo wiedzą, jak się nazywa obecny prezydent Białegostoku? Nie wiecie. A Krzysztofa Kononowicza znają wszyscy w Polsce.
Zaczekaj.
Ale nie można dyskryminować i wykluczać ludzi.
Bo dla dzieci ja zabrałem. Wiele pan,
To reguluje kultura, obyczaj i, i wychowanie.
Do widzenia państwu, dziękuję.
wiele pan miał spotkania.
Za to wszystko winne są rządy w Polsce. Tak? Jesteście zdrajcami, a nie Polakami.
Pani redaktor musi pomóc przynieść herbatę, a nie opowiadać głupoty i kłamstwa. To moja mama zmarła po czwartej dawce szczepionki? Wytłumaczy mi to pan.
To wiele ludzi umiera, człowieka.
Śmieci pozbieraj w Białymstoku.
Co pan jakoś się odnosi? No.
O, z Bogiem, no.
Przecież to, ten człowiek powinien siedzieć w więzieniu.
No ty jesteś jedyny skazany tutaj.
Pan jest naszym gościem.
Ty jesteś jedynym skazanym tutaj.
Przepraszam.
Idziemy, idziemy.
Dobra.
Do widzenia.
Miejcie nawet żonę i tę rodzinę, która jest w innym miejscu.
Tak, opowiadali o zbiorowym gwałcie, który popełnił. Są nagrania.